Hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, od razu na moim stole w szklarni, ponieważ tutaj już wystawiłem sobie z mini szklarenki tutaj bób, który, słuchajcie, ja bobu w tym roku nie zamierzałem w ogóle sadzić yy, i też tak nie chciałem, ale wiecie, po co mają się marnować nasiona, więc dlatego wysiałam to po prostu, co mi zostało jeszcze tam w paczce z tamtego roku. Yy, I tutaj mamy groszek, yy, który już widzicie jest wysoki i wyrasta już od dołu. Korzonki oczywiście. Cały ten groszek i bób chcę posadzić koło szklarni. Pokażę Wam zaraz, jakie miejsce pod niego przygotowałem. Mam nadzieję, że nie będzie już żadnych takich mocnych przymrozków. Wiecie, niby groch i bób powinien wytrzymać do minus pięciu. To wszystko będzie pod jakąś folią albo otuliną. Jeszcze zobaczę, co mam i w ogóle zobaczę, jak to zrobię. Najważniejsze, żeby posadzić. Ale słuchajcie, zbliżają się święta, więc yy, wszystkiego najlepszego, yy, zdrowia, bo to najważniejsze, i chęci do ogrodnictwa, bo wiadomo, że teraz mamy naprawdę dużo, dużo rzeczy do zrobienia, ale trzeba yy, trzeba się yy, spiąć yy, i po prostu zrobić to, co trzeba. Ale wiadomo, bez większego takiego stresu, nie przejmujmy się jakoś bardzo. Zawsze musi coś nie wyjść. Więc tak, życzę Wam wszystkiego dobrego, ale słuchajcie, jeszcze jedną piękną rzeczą, która będzie na święta, to dwadzieścia stopni w ciągu dnia, a w nocy około dziesięć, więc słuchajcie, to po prostu są temperatury szokujące i w takich temperaturach groch i bób to na spokojnie sobie <laughs> dadzą radę. Bez y, zbędnego przedłużania idziemy sadzić. A, i jeszcze zanim to, to jeszcze nasionka też, koło tego od razu też wysieję troszeczkę grochu, to jest sześciotygodniowy, taki sam jak ten. Miejsce na ten groch z bobem jest koło szklarni. Tutaj już możecie zobaczyć moje doniczki. To jest centralnie tu, gdzie rosła werbena patagońska w tamtym roku. A tutaj jeszcze z nowości, proszę bardzo, taka donicz, donica wielgaśna. Na spód poszły kartony, potem było troszeczkę takiego właśnie zieleni, ale słuchajcie, jakoś się tym bardzo nie przejmuję. Chodziło mi o to, żeby tutaj posiać jakieś dzikie kwiaty. I tutaj też dla Was ważna informacja. Naprawdę siejcie różne kwiaty kolorowe do ogrodów, dlatego żeby po prostu pszczółki też miały i po prostu ten taki naturalny, naturalne, piękne ogrody niech powrócą, bo chociaż na szczęście już teraz chyba coraz więcej powracają, ale I cały czas jednak się betonuje i to nie jest za fajne. Betonuje miejsca. Lepiej, słuchajcie, też troszeczkę takiego e, naturalnego klimatu trzeba zrobić. Więc dobra, tutaj już zaraz będziemy wysadzać. Najpierw od tej strony tutaj mm, pójdzie groch. Pierwsze trzy groszki już polazły, słuchajcie, do dziury. I tak sobie będę tutaj wysadzać. I myślę, że zrobimy hmm, cztery takie rządki. Chociaż nie, po trzy, po trzy i zobaczymy, ile tam wyjdzie do końca. Czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i tak dalej. A bób tam, gdzie się zmieści, to się da. Bo tak jak mówiłam, bo to tylko tak przy okazji. Wystarczy, słuchajcie, po prostu sobie dźwignąć palcem od dołu i normalnie wysadzam. Ja mam ziemię dosyć taką gliniastą, bo wiecie, że dzisiaj po prostu tutaj padało. Znaczy nie wiem, czy mówiłam wam, czy nie, <laughs> ale padało dzisiaj. Chcę po prostu to dzisiaj na szybko posadzić i przykryć czymś. Więc pewnie poszukam te takie pręty, które mam, aby to później nakryć sobie jakąś folią, czy czym tam się znajdzie. Trochę się dzisiaj pobrudzę, bo naprawdę tutaj jest mokro, ale uważam, że lepiej w takim mokrym na przykład coś wysiewać, bo po prostu z nasionka chwilę po prostu się pomoczą. A jakbym wysiewał, jak jest po prostu, e, kiedy po prostu będzie e, sucho, no to to muszą te nasionka jeszcze chwilę będą dłużej, po prostu bym musiał jeszcze dłużej odczekać, a tak to będzie dosyć szybko. E, myślę, że jak posadzę, to e, zaraz tutaj do Was wrócę.
A tak to w ogóle to mam nadzieję, że ten groszek sobie poradzi, bo tak naprawdę nie wiem, jaka będzie temperatura, więc to taka dla niego trochę próba. No zobaczymy, nie będę się przejmować i choćby tam się troszeczkę uchowa, to będzie dla mnie wielkie szczęście. Miłego dnia, do zobaczenia.